Nie, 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 ja nie wiem, gdzie on jest. Ja nic nie wiem.
Nie!
Jest.
Oj.
Co jest? Tego się nigdy bym nie spodziewał.
Nie, spo nie spowiedział?
Dum, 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 dum. Pussy time, pussy time, pussy fresh. O nie, on wie, gdzie ja jestem. No nie, jeszcze nie trafiłem. Teraz nie, ja już tego nie przeżyję. Pussy time, pussy time, pussy fresh. Gdzie jesteś? No siema, w ogóle nie wiem, gdzie jesteś. <laughs> Co jest? Hmm. <clears throat> Jakbym wziął M K. No nie, on tu gdzieś stoi. No wiem, gdzie jest. No nie ma go. Tu jest!
Kurde! W ogóle.
W ogóle nie wiesz, gdzie jestem. W ogóle.
A, on to zrobił.
Dominik, nie wiedziałeś gdzie. Poczekaj, teraz się tak skryję, że jak mnie zauważysz, to się zdziwię.
Nie upróbowałeś?
Mhm.
Dobra.
Nie znajdziesz mnie. Wow, skąd wiedziałaś? Nie, nie atakuj mnie, proszę. Pogódźmy się. Kurde, chciałem z tą emotkę zatańczyć.
Nie ma się do gadania.
A zatańczysz teraz ze mną? Przed śmiercią?
No, no.
To poczekaj, to nie bij mnie. Tylko gdzie ty, kurde, jesteś? O! Słyszę tak. Tutaj.
No.
Pa. Teraz za- zatańczmy emotkę.
Tak.
Tą, ścigamy się.
Dobra, to poczekaj. Poczekaj.
A nie, tą, tą, tą.
Dobra.
Podpal ją.
Dobra. Czekaj.
Gdzie?
Tutaj jest linia do startu.
I trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Tum, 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 tum.
Czekaj, coś źle. Czekaj, jeszcze mam powrót.
Jest.
Fal start.
Proszę, daj. Ja ci powiem, kiedy jestem gotowy, okej?
Dobra.
Dobra. Trzy.
Trzy, cztery.
Kurde, poczekaj, no nie.
No kurde no.
Dobra, ja jeżdżę tym. Trzy, cztery.
Cztery.
No nie. Jest.
Zatrzymałeś.
Nie, nie bij mnie. No nie, ale ładnie robiłem, nie? Fajnie było. Dobra, zabij mnie. Dobra, ja już muszę kończyć.
Tak?
Mhm. No nie kłamię teraz.
No dobra. Siema.
Siema.
Ja będzie sobie też żegnam. Siemanko.